Ewangelie opowiadają, że uczniowie już w momencie pojmania Jezusa rozproszyli się, uciekli, opuścili Mistrza, a Pan Jezus w Ewangelii Jana dodaje, że każdy z was pobiegnie we własną stronę, we własnym kierunku. Bo rzeczywiście uczniowie, którzy zawiedli Mistrza, pewnie mieli wielki wstyd, by spojrzeć sobie w oczy, a więc uczniowie ulegli rozproszeniu. Po śmierci Jezusa zapewne towarzyszyli w pogrzebie swego Pana i potem smutni, zrozpaczeni już wspólnie razem przebywali gdzieś w ukryciu. Mówią nam Dzieje Apostolskie, a także zakończenie Ewangelii, że byli oni w wieczerniku, byli w sali na górze, yy, zamknięci z obawy przed Żydami. A więc oprócz wstydu, smutku towarzyszy im też strach przed tym, żeby nie doświadczyć tego, co spotkało Pana Jezusa. Lęk przed doświadczeniem aresztowania i cierpienia towarzyszył apostołom nawet wtedy, gdy już widzieli zmartwychwstałego. Oni dotykali Jego ciała. Byli pewni, że to jest Jezus, a jednak ciągle brakowało im życia, brakowało im odwagi i pokoju serca. Ciągle byli zamknięci. Aż wreszcie w pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu Jezus, zgodnie ze swą obietnicą, razem z Ojcem posłał Ducha Świętego na apostołów. To jest moment, to jest ogromna eksplozja, to jest, to są narodziny Kościoła. Można by powiedzieć, że ciało Kościoła uformowane już, ukształtowane przez Jezusa poprzez tę, można powiedzieć, trzyletnią, e, trzyletni okres działalności publicznej, w czasie którego uczniowie wpatrywali się w to, co czynił Jezus, słuchali Jego słów. Byli oni już gotowi jako ciało, ale brakowało duszy, brakowało ożywienia tego ciała. I troszkę w analogii do stworzenia Adama ulepionego z prochu ziemi, gdzie Bóg, Stwórca, tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, tak tutaj Pan Bóg tchnął to życiodajne tchnienie ducha i sprawił, że Kościół wyszedł z wieczernika. Oni wręcz, wydaje się, że jakby wybiegli pełni entuzjazmu i odważnie głosili Słowo Boże. Zauważmy, ci, co bali się aresztowania za chwilę, i to powiedzą Dzieje Apostolskie w czwartym bodajże rozdziale lub piątym, cieszyli się wręcz, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Pierwsze prześladowania spotkały apostołów w Jerozolimie, ale jak mówi pierwszy rozdział i ósmy werset Dziejów Apostolskich, to jest jeden tylko werset, ale on daje nam cały teologiczno-geograficzny plan całej tej Księgi Dziejów Apostolskich. Od Jerozolimy się wszystko rozpoczęło, ale potem poprzez Judeę, Samarię i aż po krańce wręcz ziemi.
Poszli apostołowie, została rozniesiona, można powiedzieć, po świecie Ewangelia Chrystusa. Słowo krańce ziemi, krańce świata, koniec świata, czyli tu pada słowo eschatos czy eschaton, to jest termin, który ma dwa znaczenia, zarówno przestrzenne, jak i czasowe. Chodzi tu zatem nie tylko o krańce ziemi, czyli cały glob, cała nasza kula ziemska, ale również aż do końca istnienia świata, aż do końca tego czasu, dopóki będzie istniała ziemia, będzie też Ewangelia Boża głoszona przez Kościół dzisiaj. Kościół uległ pewnym podziałom, Kościół przez dwa tysiące lat miał swoje wzloty i upadki. Również teraz przeżywa pewien kryzys, ale właśnie misje Kościoła trwają nieprzerwanie i to nadaje też Kościołowi tej, tego wigoru i entuzjazmu. Ewangelizując, czy to na misjach, czy pośród nas tu i gdzie mieszkamy, zawsze też umacniamy własną wiarę i przeżywamy jej oczyszczenie, jej uzdrowienie i jej ożywienie.